Dzień dobry, nazywam się Michał Czarnota. W firmie Inter Cars w grupie Siedlce zajmuję się wyposażeniem warsztatów. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować urządzenie do obsługi klimatyzacji w pojazdach samochodowych Magneti Marelli, model Alaska Evo. Jest to najwyższy model oferowany przez firmę Magneti Marelli na rynku polskim. Model produkowany jest w opcji do obsługi czynnika R sto trzydzieści cztery A i czynnika R jeden dwa trzy cztery Y F. Wyposażona jest w dziesięciokilogramową butlę na czynnik, blokadę wagi głównej oraz dwa zbiorniczki na olej świeży i olej zużyty umieszczone na wagach tensometrycznych. Model Alaska Evo w standardzie wyposażony jest w łączność Wi-Fi, złącze U S B. W standardzie niestety nie posiada drukarki, ale istnieje możliwość drukowania zdalnego poprzez łączność Wi-Fi lub w formacie P D F przy użyciu złącza U S B. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze. Wyposażone jest w wyświetlacz dotykowy wysokiej rozdzielczości, kolorowy, co w znaczącym stopniu ułatwia nam obsługę wbudowanej bazy danych i menu. Stacja posiada pompę próżniową o wydajności pięćdziesiąt litrów na minutę, przewody obsługowe w standardzie o długości cztery i pół metra z możliwością przedłużenia jeszcze o trzy metry. Stacja posiada dwie innowacyjne funkcje opatentowane przez producenta, polegające na regeneracji oleju w pompie próżniowej, co znacząco wydłuża interwały przeglądowe, oraz druga funkcja bezpiecznego napełniania w trudnych warunkach przy wysokiej temperaturze bez użycia pasa grzewczego. Cena obejmuje transport, uruchomienie i szkolenie na miejscu klienta. Urządzenie jest objęte dwuletnią gwarancją producenta. Zapewniamy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Zapewniamy także atrakcyjne warunki finansowania, leasing, umowy inwestycyjne lub zakup za gotówkę. Pełna oferta urządzeń do wyposażenia warsztatu zawarta jest na stronie w w w kropka wszystko dla warsztatu kropka p l lub w katalogu drukowanym dostępnym na każdej z naszych filii. Zapraszamy do kontaktu.